Witam, drogie dzieci. Po raz kolejny w dniu dzisiejszym świątecznym bajaniu kolejna bajka, bajka Ratuj Święty Mikołaju. Żeby tylko dziewczyna, myślała Magda, grzebiąc w woreczku pełnym mikołajowych losów. O kurczę, Tomek Żabicki, jęknęła. Co ja mu kupię? Im dłużej myślała nad nieszczęsnym prezentem, tym bardziej się denerwowała. Wieczorem postanowiła porozmawiać poważnie z głównym sprawcą całego tego zamieszania, czyli ze świętym Mikołajem. Ty chociaż wiedziałeś, co komu potrzeba, zaczęła, wpatrując się w rozgwieżdżone niebo. Wiadomo, że ubogiej dziewczynie przydałby się posag, a osieroconym dzieciakom jedzenie i ciepłe rzeczy na zimę. Nigdy nie dawałeś niczego od tak, byle dać. Ja też tak nie chcę. W nocy śniło jej się, że święty Mikołaj zdejmuje na chwilę swą biskupią mitrę i nakłada kraciastą czapeczkę Sherlocka Holmesa. O nie, pomyślała rano. Ani myślę bawić się w detektywa. Mimo to, wracając ze szkoły, niby przypadkiem, podreptała za Tomkiem. W końcu szedł w tą samą stronę. W pewnej chwili zatrzymał się przed wystawą sklepu sportowego. Postał chwilę, postał, wreszcie westchnął i ruszył w stronę sąsiedniego wieżowca. Nawet nie wiedziałam, że mieszka tak blisko, zdziwiła się Magda. A swoją drogą ciekawe, w co on się tak wpatrywał. Zrobiłem zadanie, zameldował Michał, gdy mama podała obiad i posprzątałem, mogę jeszcze wyrzucić śmieci.
Czegoś potrzebujesz, duszeczko? Uśmiechnął się domyślnie tato. No, bo w szkole otwierają salę ping-pongową. Wyłożył karty Michał. Tylko że najlepiej mieć własną rakietkę, bo tych szkolnych jest mało i wiesz. Wiem, wiem, uśmiechnął się tato. No dobra, myślę tylko gdzie. W naszym sklepie sportowym, nie dał mu skończyć Piotrek. W sklepie sportowym? Magda o mało nie udławiła się ziemniakiem. Kup dwie, zawołała uszczęśliwiona. Zaraz dam ci pieniądze. Chcesz nauczyć się grać? Wybałuszył oczy Michał. Nie ja, uśmiechnęła się tajemniczo. Gdy 3 dni później święty Mikołaj, czyli Bartek w czerwonym szlafroku mamy, przekroczył progi klasy, Magda aż wstrzymała oddech. Tomek widać nie spodziewał się niczego szczególnego, bo bez entuzjazmu zaczął rozwijać swój prezent. Nagle na jego twarzy pojawił się wyraz niedowierzania, a oczy rozbłysły radością. Ktokolwiek to kupił, krzyknął, jest jasnowidzem. Żadnym jasnowidzem, tylko pilnym uczniem mistrza, pomyślała triumfalnie Magda, dziękując za pomoc temu, który zawsze wiedział, co komu potrzeba. I tak kolejne świąteczne bajanie dobiegło końca. I to by było na dzisiaj wszystko. Pomaszcie również o tym, co mógłby wam święty Mikołaj przynieść na gwiazdkę. On wie, co komu potrzeba.